List do Hebrajczyków dwa mówi, że Jezus musiał we wszystkim upodobnić się do braci, z wyjątkiem grzechu. Więc to było po to, aby mógł stać się miłosiernym i wiernym arcykapłanem dla przebłagania grzechów jego ludu. Ofiary jakiekolwiek inne, już nie mówiąc o tych ze zwierząt, nie mogły przebłagać grzechu, ponieważ musi być ofiara adekwatna, człowiek za człowieka, nie człowiek za zwierzę albo zwierzę za człowieka. Dlatego Jezus stał się człowiekiem, aby stać się ofiarą zastępczą na krzyżu za nas grzeszników. O czym my tu mówimy? Jezus był doskonałą ofiarą i dzięki swojej śmierci i zmartwychwstaniu nie, nie tyle po prostu zagwarantował nam miejsce w niebie. Mnie najbardziej przeraża aspekt gniewu Stwórcy nad swoim stworzeniem nade mną. To mnie, to mnie przytłacza. Że On w swojej doskonałości i potędze wyleje sprawiedliwy gniew jako Stwórca na mnie, ponieważ nie byłem w stanie żyć posłusznie. I teraz ten gniew jest powstrzymany przez ofiarę Chrystusa na krzyżu raz na zawsze, nie dzięki moim zasługom, lecz dzięki temu, co On uczynił na krzyżu. Więc ja, wpatrując się na ten krzyż, gdzie wisi Chrystus, jestem pełen nadziei i wdzięczności do Boga, że On nie musząc uratował mnie przed samym sobą. Zatem gdy położysz ufność w Chrystusie, w tym momencie masz to wszystko. Masz Chrystusa, masz pojednanie z Bogiem, jesteś zbawiony. A gniew Boga nad tobą już nie ciąży.